Instytut Ceramiki i Materiałów Budowlanych jest jedynym w kraju instytutem pracującym w całości nad nowoczesnymi technologiami bazującymi na przetwórstwie surowców niemetalicznych. Wyniki naszych prac mają zastosowanie we wszystkich dziedzinach gospodarki i życia codziennego, poczynając od hutnictwa, a na zdrowiu kończąc. Rada Ministrów określiła 6 obszarów strategicznych badawczych dla polskiej nauki. Wyniki prac w tych obszarach są w dużym stopniu uzależnione od wyników prac Instytutu. Stwarza to bardzo dobre perspektywy rozwoju dla naszej kadry naukowo-badawczej.
Instytut Ceramiki i Materiałów Budowlanych ma 60-letnie doświadczenie w pracach badawczo-naukowych dotyczących przetwórstwa surowców niemetalicznych. Specjalizuje się w działalności badawczo-rozwojowej i wdrożeniowej dotyczącej szkła, ceramiki, materiałów ogniotrwałych i budowlanych. Prowadzi szereg projektów finansowanych ze środków krajowych i europejskich, w tym siódmy program ramowy oraz LIFE+. Posiada przyznaną przez ministra nauki i szkolnictwa wyższego kategorię A jednostek naukowych. Instytut Ceramiki i Materiałów Budowlanych ściśle współpracuje z przemysłem w zakresie opracowywania nowych lub unowocześniania istniejących technologii produkcji wyrobów ze szkła, ceramiki, materiałów ogniotrwałych i budowlanych. W instytucie funkcjonują nowoczesne laboratoria wyposażone w światowej klasy aparaturę naukową oraz poligony badawcze. Instytut wykorzystuje unikatowe w skali europejskiej urządzenia technologiczne do prowadzenia produkcji doświadczalnej. Instytut systematycznie rozszerza i unowocześnia swoją ofertę badawczo-naukową. Proponuje nowe rozwiązania technologiczne i materiałowe, innowacyjne metody badawcze. W skład Instytutu Ceramiki i Materiałów Budowlanych wchodzą Centrala w Warszawie, Oddział Szkła i Materiałów Budowlanych w Krakowie, Oddział Materiałów Ogniotrwałych w Gliwicach, Oddział Inżynierii Procesowej Materiałów Budowlanych w Opolu.
Warszawa. Nowoczesna stolica europejska, miasto biznesu, nauki i kultury. W ośrodku warszawskim naukowcy identyfikują problemy, biorą bezpośredni udział w projektach przemysłowych, następnie tworzą i oceniają innowacyjne rozwiązania w praktyce, prowadząc prace badawcze w zbliżonych do rzeczywistych warunkach przemysłowych. Działania obejmują także badanie i wytwarzanie biomateriałów, takich jak bloki ceramiczne, z których powstają uzupełnienia protetyczne, cementy do wypełniania ubytków w zębach, implanty używane do rekonstrukcji aparatu słuchowego ucha.
Rozwój współczesnego społeczeństwa informacyjnego w dużym stopniu zależy od poziomu i jakości naszej codziennej komunikacji. Wady słuchu odgrywają bardzo ważną rolę w tej komunikacji. Jedną z większych, poważniejszych grup, która ma problemy ze słuchem, są pacjenci, u których doszło do uszkodzenia najmniejszych kosteczek słuchowych, najmniejszych elementów w uchu środkowym. Wspólnie z Instytutem Ceramiki i Materiałów Budowlanych udało się stworzyć znakomity produkt, specjalny cement, który pozwolił połączyć te elementy. Dzięki temu już dziś tysiące osób dobrze słyszy.
Swoją czołową pozycję na rynku Instytut zawdzięcza przede wszystkim wysoko wykwalifikowanej kadrze pracowników, dbającej o jego rozwój i prestiż. Zakład Technologii Ceramiki zajmuje się badaniami ceramiki technicznej obejmującej m.in. materiały konstrukcyjne lite i porowate, materiały na elementy grzejne, tworzywa ceramiczne o wysokiej odporności mechanicznej, tworzywa odporne na szoki termiczne w zakresie wysokich temperatur. Materiały ceramiczne stosowane w nowych technologiach winny być wolne od porowatości i defektów. Tego typu uszlachetnione, nowoczesne materiały ceramiczne można otrzymać w zakładzie nanotechnologii, stosując spiekanie w urządzeniu nazywanym Hot Isostatic Press.
Mamy tutaj wysokotemperaturową prasę izostatyczną. To jest tego typu pierwsze urządzenie w Polsce, mogące generować ciśnienie 3000 atmosfer i jednocześnie temperaturę do 2000 stopni. Tego typu prasy na całym świecie służą do produkcji unikatowych materiałów. W naszym przypadku posłużyła nam do wytworzenia ceramik przezroczystych, też pierwszych w Polsce. Dzięki temu możemy wytwarzać ceramiki przezroczyste na potrzeby optoelektroniki i obronności.
Zakład Środków Zdobniczych rozwiązuje problemy technologiczne wytwarzania farby do zdobienia ceramiki, szkła i powierzchni emaliowanych. Naszą rolą jest przygotowanie nowych rozwiązań i propozycji. Dlatego łącząc tradycję z nowoczesnością, zakład opracowuje nowe technologie zdobienia wyrobów ceramicznych, w tym laserowe. Zdobienie przy pomocy laserów daje nowe i bardzo ciekawe efekty. Centrum Badań Betonów CEBET posiada bogaty dorobek naukowy i wdrożeniowy w dziedzinie technologii betonu komórkowego i kruszywowego oraz technologii wytwarzania prefabrykatów z betonu. Uzyskane uprawnienia i akredytacje są gwarancją jakości prowadzonych badań realizowanych w nowoczesnym laboratorium wykonującym m.in. analizę materiałów ze szkła i ceramiki. Instytut od lat współpracuje z przemysłem w obszarze certyfikacji wyrobów i systemu zarządzania jakością. Posiada doświadczony personel, a uzyskane certyfikaty cieszą się zaufaniem użytkowników rynku. Kreatywność, niekonwencjonalne myślenie, pasja w poszukiwaniu nowych rozwiązań, otwartość na nowoczesność to nasz potencjał, który oferujemy klientom. Kraków, miasto królów, artystów i naukowców. Oddział Szkła i Materiałów Budowlanych jest jednym z najstarszych ośrodków naukowych specjalizujących się w materiałach budowlanych i szkle. Doskonale wyposażone laboratoria, wysoko wykwalifikowana kadra naukowo-badawcza i techniczna oraz wieloletnie doświadczenie są gwarancją najwyższej jakości realizowanych prac i świadczonych usług. Tworzymy nowe i udoskonalamy istniejące technologie wytwarzania materiałów budowlanych w pełnym cyklu badawczo-wdrożeniowym. W Krakowie funkcjonuje notyfikowany ośrodek certyfikacji i normalizacji wyrobów budowlanych. Prowadzimy analizy fizyczne i chemiczne za pomocą najnowocześniejszej aparatury, w tym dyfraktometru rentgenowskiego XRD, termowagi i spektrometru XRF. Wykonujemy akredytowane badania jakościowe i ilościowe materiałów budowlanych, w tym cementów, betonów, zapraw i kruszyw oraz surowców do ich produkcji. Specjalizujemy się w badaniach wyrobów chemii budowlanej wraz z badaniami szybkości rozprzestrzeniania się ognia i reakcji na ogień. Dysponujemy jedynym w Polsce specjalistycznym laboratorium zajmującym się badaniami szkła i technologią jego produkcji. W ramach notyfikacji Europejskiej Komisji Gospodarczej prowadzimy badania homologacyjne szyb samochodowych.
Zakres usług poszerzyliśmy o materiały do konserwacji zabytków na bazie cementu romańskiego, przy pomocy których odrestaurowano szereg zabytkowych obiektów w Polsce i Europie. Gliwice – miasto nauki i techniki. Oddział materiałów ogniotrwałych w Gliwicach wywodzi się z dawnego Instytutu Materiałów Ogniotrwałych. Aktywnie współpracuje z potentatami branży przemysłu hutniczego, koksowniczego i cementowego. Nasz ośrodek specjalizuje się w prowadzeniu rozwojowych prac badawczych w zakresie wykorzystania materiałów ogniotrwałych, oferując kompleksowy wachlarz usług od badań naukowych przez prace rozwojowe i ekspertyzy. W oddziale wytwarzana jest ceramika techniczna i nieformowane materiały ogniotrwałe. Wysokie parametry użytkowe i jakościowe produktów zaliczane są do najwyższej klasy wyrobów z branży materiałów ogniotrwałych. Badania naukowe realizowane są w profesjonalnych laboratoriach, w których zakres prowadzonych oznaczeń obejmuje materiały do zastosowań wysokotemperaturowych oraz całą gamę surowców i produktów nieorganicznych. Pozwala na to bogate wyposażenie w specjalistyczną aparaturę. Od 30 lat oddział jest organizatorem Międzynarodowej Konferencji Hutniczej, której celem jest propagowanie wiedzy dotyczącej materiałów ogniotrwałych.
Opole, stolica polskiej piosenki, to prężny ośrodek akademicko-badawczy. Oddział Inżynierii Procesowej Materiałów Budowlanych od kilkudziesięciu lat aktywnie wspiera polski przemysł cementowy i wapienniczy. Nasz oddział wyspecjalizował się w opracowywaniu i wdrażaniu nowych technologii wytwarzania materiałów budowlanych z udziałem surowców odpadowych. Prowadzimy badania nad zmniejszeniem zużycia paliw i energii w procesach produkcji materiałów budowlanych przy jednoczesnym wykorzystaniu odnawialnych form energii. Skupiamy się na technologiach służących ochronie środowiska naturalnego ze szczególnym uwzględnieniem ochrony powietrza, racjonalnej gospodarki odpadami przemysłowymi i komunalnymi w myśl założeń gospodarki ograniczającej wykorzystanie zasobów. Stale badamy jakość surowców stosowanych do produkcji materiałów budowlanych. Badania fizykochemiczne ubocznych produktów spalania, pomiary kontrolne emitowanych zanieczyszczeń przemysłowych, pyłowych i gazowych, badania zanieczyszczeń gleb, wód i ścieków, pomiary hałasu czy szereg innych wykonywane są w wyspecjalizowanych laboratoriach akredytowanych. Oddział wytwarza także aparaturę kontrolno-pomiarową oraz urządzenia laboratoryjne do badań materiałów budowlanych. Całość uzupełnia doradztwo naukowo-techniczne oraz prowadzenie szkoleń w zakresie specjalizacji poszczególnych zakładów. Opolski oddział jest organizatorem Międzynarodowej Konferencji Naukowej Energia i Środowisko w technologiach materiałów budowlanych, ceramicznych, szklarskich i ogniotrwałych. Modernizację technologii wypalania klinkieru, młynów surowca, chłodników rusztowych klinkieru, wymiennika ciepła pieca obrotowego, wykorzystanie paliw alternatywnych, opracowanie technologii spalania zużytych opon, wykorzystanie odpadowego ciepła z procesu wypalania klinkieru. To tylko niektóre efekty prac naukowych opolskiego zespołu zakończonych wdrożeniami. Celem badań prowadzonych przez Instytut Ceramiki i Materiałów Budowlanych jest wzmocnienie pozycji krajowego przemysłu w Europie i na świecie, wzrost konkurencyjności poprzez innowacyjność wyrobów i technologii, energooszczędne procesy technologiczne. W swojej wieloletniej działalności Instytut opracował i opatentował szereg innowacyjnych rozwiązań, za co otrzymał wiele międzynarodowych nagród i prestiżowych wyróżnień.
Instytut prowadzi działalność obejmującą pełen cykl komercjalizacji, od badań podstawowych do prac wdrożeniowych. Jednocześnie zajmuje się upowszechnianiem i marketingiem osiągnięć naukowych i technicznych, a w szczególności popularyzacją nauki w mediach i promowaniem przedsięwzięć innowacyjnych. Instytut Ceramiki i Materiałów Budowlanych. Nowoczesny instytut z tradycjami.